Dzień dobry, nazywam się Rafał Pawelski. Jestem doradcą flotowym w Toyocie Wałbrzych Nowakowski. Zapraszam Was serdecznie na małą wycieczkę do wałbrzyskiej firmy Enitra, produkującej pasy napędowe. Firma ta zamówiła u nas 6 Corolli Kombi, które dzisiaj mamy przyjemność im wydać. Sprawdzimy, czy auta są już na lawecie. Auta są zapakowane, więc jedziemy do klienta. Samochody zamówiła wałbrzyska firma Enitra, zajmująca się produkcją pasów napędowych. Właśnie teraz do niej jedziemy. Samochody zostały sfinansowane w programie KINTO One. Był to rodzaj najmu, który klient wybrał. Może opowiem pokrótce kilka istotnych szczegółów dotyczących tego zamówienia, ponieważ są one naprawdę bardzo ważne i chcieliśmy spełnić wszystkie oczekiwania naszego klienta. Były to m.in. pakiet serwisowy, pakiet opon. Klient chciał mieć również w swojej racie finansowej uwzględniony koszt ubezpieczenia AC OC NW samochodu. Zrobiliśmy to wszystko dla klienta. Wszystko jest w jednej racie, na jednej fakturze, tak jak klient sobie życzył. Jeżeli też chcesz zbudować flotę dla swojego biznesu, zapraszamy do nas, doradców flotowych Toyota Wałbrzych Nowakowski.